Siema, z tej strony Polski Gracz. Widzimy się w długo przez was, no długo, przez miesiąc, wyczekiwanym sezonie, drugim sezonie Project Zomboid. Regularnie prosiliście mnie w komentarzach, zwłaszcza wierniejsi fani, których bardzo szanuję i w tym miejscu pozdrawiam, chociażby pamiętam Kamila, to jest swoją drogą te samo imię co ja, więc jeszcze tym bardziej pozdro. Zagramy na trybie ocalałym Riverside i jako że minął ten miesiąc, no ja tak <laughs> za bardzo nie grałem w Zomboida, to sobie znowu włamywacza weźmiemy akurat, ale zupełnie inna mapka będzie. Będzie też Rachel Kirby, sobie gramy. Będzie dużo więcej modów, będzie, ale takich nie zmieniających jakoś drastycznie gry, tylko takie fajne w stylu możesz przeskoczyć przez okno, wybijając je, przy tym raniąc siebie i tak dalej. Ale to są takie rzeczy, które powinny być ogólnie w projekt Zomboid, bo to są rzeczy całkowicie normalne. Chcemy, żeby gra była normalna. Tak samo dodałem mody na rowery na przykład i tak dalej i też na pasek damage'a zombiaków. No to akurat się może bardzo, bardzo przydać. Jaki cel jest w tej kampanii? <laughs> Kurczę, póki co no to byle przetrwać, ale no. Zobaczymy, gdzie tam Rachel nas poniesie. Przede wszystkim teraz najważniejsza rzecz. Tą serię będę na bieżąco z wami nagrywał, bo jak pewnie wiecie, bądź też może nie wiecie, no to ja zazwyczaj nagrywam troszeczkę sobie jednak na zapas, prawda? Te filmy i te serie, ale tym razem specjalnie dla was, moi drodzy, postanowiłem, że w tym przypadku sobie po prostu będziemy nagrywali wszystko na bieżąco z wami po prostu. Dobra. Jedynie co to pierwsze dwa odcinki będą nagrane, to wam od razu mówię na zapas. No ale wiecie, jakbym ja już w drugim odcinku umarł, to by się pojawiło. No to kurczę, trochę nie oszukujmy się, byłoby niezbyt <laughs> ciekawie i niezbyt dobrze to by świadczyło poniekąd o mnie, więc jednak wolę uniknąć nie wiadomo jakich tam zadym. Dobra, już widzę, że ogółem mamy dość przyjemną sytuację na start. My jesteśmy w Riverside. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Podejdźmy sobie tutaj mapkę zobaczmy. Tu mamy domki, czyli no właśnie, czyli No, średnio. <laughs> Szczerze wam powiem, kojarzę tą lokację. No ale dobra. Z mapy nie zamierzam korzystać, przynajmniej póki co w tej, wiecie, tej takiej zdradzającej wszystkie lokalizacje i tak dalej. A, dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. Już teraz mam całą taką świetną orientację w terenie. Dobra, wchodzimy. Zamknij okno. Co to było? Aha. Okej, to było dziwne. Nasza postać jest bardzo pragnąca, więc warto trochę zadbać o te itemy. Dobra, możemy sobie zaznaczyć. Albo nie, jeszcze nie zaznaczymy tego domu. Zombiaczek się na szczęście nie dobija, to dobrze. Możemy wziąć przynajmniej jedną latarkę. Tabletki przeciwbólowe, to się może w sumie przydać. Możemy zdjąć tą zasłonę. O, tam zombie jest, dobra. Póki co szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia, gdzie bazę założymy. Jakby to nie jest taka zła lokalizacja, ale ja bym zobaczył, co tu jest. Tu chyba jedzenie będzie, bo tak średnio, aż tak kojarzę ten Riverside. W Riverside zazwyczaj mnie trochę w innym terenie respiło, jak już miałem grać. Dobra. Idziemy sobie przez płot. Tam trochę zombiaków jest. Dobra, tu jest tak, tu będzie stacja benzynowa. Tu, super. Tu gdzieś, tu gdzieś, tu gdzieś. Tu, tak, tu się można chować fajnie w ogóle przed zombiakami, bo zobaczcie, tu nic nie widać. Hordy zombie. Zobaczmy, czy tu coś jest. Widzę, że tam... Uhuhuhuhu.
Uj, no tak, bo tu nie ma przejścia. Oj, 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 cio, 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 panie. Nie, to nie są motory, dobra. O, trochę się pokićkało. O, zombiaki. Aha. Dobra, weźmiemy go tutaj. Weźmiemy go w obroty. Dobra. Włożymy sobie czapkę. Ktoś tu okno wybił. A, radio. Oj! Zamknij. To może być klucz do auta. O, póki co nie układa się to po naszej myśli, co? O Jezuniu! Dobra, dobra, dobra. Szybka ucieczka. Dobrze, to auto w ogóle otwarte było. Swoją drogą ja przez chwilę myślałem, że może do niego kluczyk mamy, ale niestety... O, się przeliczyłem. Dobra, tam są domki, do nich pójdziemy.
Ha. Uuu. Zobaczcie znowu ile zombie. Może tu tymczasową bazę założymy. Się ufortyfikujmy trochę, co? Będziemy mieli pierwszą bazę. Wydaje mi się, że to jest lokacja ogółem taka... Okej. Dobrze, że te prześcieradła zbierałem. To jest bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza, że na początku jak chce się coś sensownego ogarnąć. No na ziemię leć. Dobra. Oj! Podnieś zwłoki i przez okno wyrzuć. Od razu zasłoń słony i zamknij okno. Super. Telefon to się akurat nam nie przyda. Dobra, napijmy się może, co nie? Weźmiemy prześcieradełko w razie czego. Plaster weźmiemy. Możemy wyczyścić się, bo tu gdzieś brud powinien chyba pisać, prawda? Nie, nie piszę. Dobra, bo ja zawsze zapominam w ogóle o tym pasku. Pierwsze, co mi się nasuwa, to że w tym domu chyba telewizora nie ma. To jest dramat. Tylko radio jakieś mamy. Tylko te radio, co nam po tym radiu? Tu nic ciekawego nie leci tak właściwie.
Więc po nim jest naprawdę... No nic, po prostu, no nic. Dobra. Chowamy jakieś rzeczy, które mogą się nam średnio przydać. I czas oznaczyć ten dom jako bazę. Tutaj mamy w ten sposób to ustawione. Super. Ogółem, gastronomia, rozrywka. Właśnie. Tu mamy gastronomiczny jakiś budynek. Sobie oznaczmy najpierw bazę. Tutaj o. Pyk. Mocno na obrzeżu Riverside. Dobra. Tereny zielone. Handel i usługi. Handel i usługi tu mamy. Na pewno tu jest dużo zombie. To jest pewne. To jest pewne, że tu jest bardzo, bardzo dużo zombie. Myślę, że możemy tu pójść, poeksplorować, prawda? Bo tutaj dzień jest jeszcze młody. Możemy wziąć przy okazji telewizor, jeżeli się to nam uda, w co fajnie byłoby zrobić nawet może. A, tutaj w sumie może bazę nawet <laughs> przeniesiemy do tego budynku. Bo tu jest piętrowy dom. Tu też zombiaki są przy okazji. W środku też. Oj! Łup, łup. Dobra, fajnie, bo ich wypędziliśmy z domu. O, zegarek cyfrowy. Od razu wkładamy go na rękę. Jak na złość nie widzą, czy co? Łup, łup. Oj! Czysto, super. Ładnie, ładnie sobie poradziliśmy, kurde. Dobra, zamykamy okno od razu. Zasłaniamy rolety. Dobrze, też gumkę do mazania mamy, prawda? Tutaj widzę, że wszędzie są zasłony. To, wiecie, nawet możemy mieć dwie bazy, jakby nie patrzeć, prawda? <laughs> Ale tak obok siebie, no to już, no nie. Więc jednak nie okłamujmy się. Zasłoń zasłony. Otwierasz do konserw, to się przyda.
Przydałby się jakiś plecak, kurde. Weź nóż kuchenny. Nóż w sumie jak mamy patelnię, to już tam makaron świeży, surowy, to ten makaron w sumie wezmę i go dam go do lodówki. Póki co obiecujący mamy początek, co nie? O, plaster kolejny. Schowek. Tak, tutaj musimy się przenieść, zdecydowanie. To jest idealne po prostu miejsce na bazę. Mi tu wszystko po prostu odpowiada. Jedynie co to tutaj jest taki otwarty teren, który może lekko niepokoić, ale mniejsza. Dobra, usuwamy oznaczenie i bazę przenosimy tutaj. Tutaj zaznaczamy, że wszystko jest w porządku. Właśnie, tylko my nie zwróciliśmy uwagi, czy tu jest telewizor. Jest? Nie. Ach. No tak, dobra. Idziemy do tamtego domku w takim razie po rzeczy. Od razu wszystko przeniesiemy, bo tu już jest taka stała baza, to wiecie. To co tu ma być tak naprawdę? I sobie przekreślimy po prostu ten budynek, że tu już nic ciekawego nie ma. Że tu już w ogóle nie ma sensu przychodzić żadnego. No będziemy trochę załadowani, no ale... Albo te puszki zostawię. Dobra, to może nie przekreślę tego całkowicie. Nie, przecież ja jestem taki wolny, a to mogę tak, o, dwa na raz. Takich rzeczy nie będę przecież targał ze sobą. Wszystko jest tutaj, super. Radio wyłączam, bo bateria. To sobie bierzemy. Nie, my sobie zjemy banana najpierw. Głowę kapusty. Teraz wszystko bierzemy.
No, telefon bezprzewodowy to się nie przyda. Dobra, bierzemy te rzeczy już. Albo ołówek jeden zostawię w sumie, bo co ja tam będę przesadzał. Craft Helper. Zrób bombę z aerozolu. Takiego <laughs> czegoś to ja nigdy nie robiłem. Nawet nie wiedziałem, że się da takie rzeczy tu robić, ale to fajnie, to warto sprawdzać jednak. Lakier do włosów. A, to właśnie sprawdzałem. Dobra, warto <laughs> więc sprawdzać te wszystkie rzeczy. Dobrze, że tego moda mam. Craft Helpera, naprawdę, naprawdę przydatna rzecz. Dobra, możemy pobiec normalnie. Tu już raczej zombiaczków nie ma. Nigdzie wiadomo, że się zmęczymy, ale czasami zmęczyć się trzeba. Pierwsze co to lodówka. Psująca się żywność leci do zamrażarki w sumie, bo czemu by nie. Literatura. Aha, dobra, prześcieradło to... Co ja z jednym prześcieradłem zrobię? Pójdźmy na górę może. Tutaj schowam jakieś takie duperele. Coś tu w sumie mam? No nie, nie mam. Dobra, jesteśmy wszystko fajnie rozlokowani. Teraz czas pójść po telewizor. Czas pójść po telewizor. Jakiś... Ja na przykład nie wyobrażam sobie mieszkać bez telewizora. Obok domki mamy na szczęście i zaraz będzie program tak w ogóle, bo o 18 leci telewizja. A, budzik w ogóle ja mam, a przecież ja mam zegarek cyfrowy. No to... Kurde, to ten budzik mi nie jest potrzebny, tylko miejsce zajmuje. To jest dosyć jest trochę obciążenie, prawda? Dobra. Wchodzimy przez okno. Futerał na strzelbę. Uuu. Uuu, lala.
Ulala. O, mamy ten, <laughs> mamy mikrofalówkę. Weźmiemy ją sobie. <laughs> Jest też telewizor, ale telewizora podejrzewam, że już nie zmieszcza, może? Naprawdę? My to wszystko zmieściliśmy. No, możemy może trochę naszą postać to rozboleć, prawda? Trochę kalorie spalić jeszcze. O, zdrowie na tym cierpi nasze, ale mówi się trudno. Czas postawić antyka. Super, teraz możemy postawić... Teraz możemy włączyć w ogóle telewizję, prawda? Boże. Dobra, chwila. Najpierw usiąść na ziemi w ogóle. Super, teraz pochowamy rzeczy do lodówki. Bierzemy mikrofalówkę i teraz ją sobie postawimy ładnie. O, tutaj. Kurde, ładnie mamy dom zagospodarowany, tak wam szczerze powiem.
O! Super, super, naprawdę kapitalnie. Idziemy broń odstawić do góry. O, przydałaby się jakaś większa szafa, prawda? Ale dobra. Na spokojnie, połóżmy sobie w sumie tutaj, żebyśmy zawsze widzieli, że mamy broń. Dobra, i teraz, co możemy zrobić tak właściwie? Kurczę. Pierwszy dzień przetrwaliśmy. Jesteśmy już tutaj, chcemy iść spać, więc nie będziemy męczyli tej postaci, prawda? Nie będziemy męczyli tutaj naszej kochanej, drogiej, szanownej Rachel. No i cóż, moi drodzy, podobał <laughs> wam się pierwszy dzień w Rachel Kirby w Riverside? No to łapeczka w górę i będą kolejne po prostu odcinki jak najszybciej się da. Z tej strony był Polski Gracz i do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć!